Jak realistycznie jem w ciągu dnia. A właściwie to w ciągu dwóch dni, a czemu to sami zobaczycie.
Idziemy dzisiaj na pazy. To jest najfajniejsza rzecz w tym samochodzie. Zamknięte.
Jestem w Dinu i jeszcze szukam ajwaru, ale nie ma go nigdzie. Zrobiłam zupę, mam nowe pazy, leci na wspólnej. Czy można chcieć więcej czegoś od życia? Zupka, ja ją nazywam taka ale meksykańska, z przepisu oczywiście od Stewuni. Kupiłam takiego loda i mogłabym go nie jeść i zjeść samą dupkę z tego loda, tylko dlatego kupuję lody rożki, bo kocham te dupki. Muszę się położyć tylko na chwilę. Miałam nagrywać, jest trzecia w nocy. I teraz będę nagrywać. Zrobiłam sobie tosta. W ogóle mega chciałabym zrobić swój ketchup, taki domowy. Muszę poczytać, jak to się robi. Idealnie. Musicie sobie tutaj wyobrazić zupę, bo już zjadłam.
Kir.
Ja Wam jeszcze przypomnę o lajku, komentarzu i obserwacji.
Co to za cheaterstwo?
Pod koniec dnia jadłam jeszcze omleta z serem i ogórkami. Graliśmy też z Maciusiem w cztery w rzędzie. Nie mogło zabraknąć mojej ulubionej herbatki i ajranu, na którym punkcie ostatnio mam obsesję i piję go dosłownie codziennie.
Nie zapomnijcie
Zapomnijcie zaobserwować.